Cześć, dzisiaj kolejny film z serii Chciałbym zacząć Amazona, ale... No i właśnie, dzisiaj ale, którym się zajmiemy, brzmi ale nie wiem od czego zacząć lub nie wiem jak zacząć. Także w tym filmie wytłumaczę Ci, jakie kroki powinieneś podjąć, kiedy dopiero dowiedziałeś się, że Amazon F B A istnieje. Wielu z Was e, pyta mnie i, i codziennie zadaje mi pytania, e, gdzie powinno szukać informacji, z czym teraz zacząć, jakie teraz kroki powinien wykonać, więc tutaj zbiorę to w całość, do takiego filmu będziecie mogli powrócić. Pamiętajcie, że na kanale też już jest film, gdzie pokazuję krok po kroku, co powinniście zrobić, jeżeli zaczynacie z Amazonem F B A, czyli ten cały proces jest rozbity na kroki, które powinniście wykonać i ten film możecie znaleźć właśnie tutaj, ale tutaj przede wszystkim dla osób początkujących, tak to uogólnię, więc zacznijmy może od początku. Trafiłeś na mój kanał na YouTubie, dowiedziałeś się, czym jest Amazon F B A i teraz gdzie powinieneś szukać wiedzy? Bo przede wszystkim wiedza i jej zdobywanie powinno być pierwszym krokiem, jaki w tym momencie powinieneś podjąć. Wiele osób po prostu zaczyna gromadzić informacje na wszelakie tematy, a nie na te, co powinno, więc pierwsze, co powinieneś zrobić, to przede wszystkim dołączyć do grupy na Facebooku, którą założyłem i link do tej grupy zawsze znajdziesz w opisie pod każdym filmem. I jeżeli dołączyłeś już do tej grupy, tam jest niesamowita kopalnia informacji, tam jest niesamowita masa pytań i odpowiedzi, która na pewno rozjaśni Ci sytuację. Ale dołączenie do grupy i czytanie to jest jedno. Druga sprawa to jeżeli jesteś już na tym kanale, to przejrzyj cały kanał od samego początku, bo jest tutaj naprawdę masa filmów, która rozjaśni Ci bardzo sytuację i pokaże, czym tak naprawdę jest Amazon F B A. Um, I znów, korzystasz z internetu, jesteś na YouTubie. Ja nie jestem jedynym kanałem, jest masa kanałów, głównie angielskojęzycznych, gdzie znajdziesz równie przydatne informacje i z których będziesz mógł się uczyć przede wszystkim o Amazonie F B A, bo mój kanał jest od niecałego roku. Tutaj też nie znajdziesz wszystkich informacji niezbędnych, także śmiało przeglądaj YouTube'a, przeglądaj internet i szukaj informacji na ten temat. Przede wszystkim na samym początku właśnie powinieneś gromadzić te informacje, żeby zbudować sobie mniej więcej ten obraz, czym jest Amazon F B A. I jeżeli już teraz te informacje masz, jeżeli te informacje zdobywasz, zrobiłeś trochę kroków do przodu, pozyskałeś tej wiedzy, to sądzę, że kolejnym krokiem powinno być zainwestowanie w troszkę bogatszą wiedzę albo w wiedzę taką bardziej sprecyzowaną. I tutaj przede wszystkim polecam Ci mojego e-booka, którego napisałem. Jest to siedemdziesiąt pięć najczęściej zadawanych pytań przez początkujących, więc te pytania, które masz, ja na te pytania na pewno w tym e-booku odpowiedziałem, więc w tym momencie nie musisz tracić czasu, możesz zakupić takiego e-booka i znajdziesz tam odpowiedzi na pytania, których ja udzieliłem, więc możesz być pewny, że te informacje tam zawarte są pewne i na nie możesz się śmiało powołać. Ja za te informacje ręczę w tym momencie. I te pytania zbierałem przez ostatnie pół roku. To były pytania, które najczęściej się przewijały, o które pytało, o które pytano mnie najczęściej i przede wszystkim pytania, które ja stwierdziłem, że osoba, która chce zacząć na Amazonie, to powinna mieć pojęcie, w co wchodzi, z czym się to wiąże. Dlatego tam odpowiedzi na te pytania znajdziesz. Kilka przykładowych tych pytań właśnie przewijało się na ekranie, także to jest tylko część z tych pytań, które tam są. To jest siedemdziesiąt pięć pytań e, zadawanych przez początkujące osoby. Jeżeli już teraz masz e-booka, zgromadziłeś wiedzę z YouTube'a, z Facebooka, do grupy, do której należysz, e, również z innych kanałów, a z innych źródeł w internecie, to teraz powinieneś mieć obraz sytuacji tego, jak to wygląda i kolejnym krokiem według mnie powinien być zakup kursu, bo szczerze powiedziawszy, przez ten okres, kiedy ja sprzedaję na Amazonie, kiedy ja też e, przygotowałem swój kurs do sprzedaży na Amazonie, zauważyłem, że osoby, które zaczynały bez kursu, przychodziły do mnie, bo e, po prostu popełniały po drodze niesamowitą ilość błędów. I to czasem nie były błędy trywialne, tylko dosyć poważne błędy, z których trzeba było te osoby wyciągać. I tak jak na początku mówiłem, e, że można zacząć bez kursu, tak teraz też możecie zacząć bez kursu, ale na pewno tego nie polecam. Nie polecam tego właśnie ze względu na to, jakie doświadczenie nabyłem i ile osób do mnie przyszło, które nie zaczynały z kursem i widzę, ile błędów po drodze można popełnić i ile te błędy mogą Was kosztować. Więc tutaj zalecam naprawdę zakup kursu. Mój kurs możecie również kupić. W niedzielę startują zapisy na czwartą edycję mojego kursu, ale jeżeli nie ufacie mi, jeżeli nie chcecie korzystać z mojego kursu, to w internecie też jest masa kursów, z których możecie korzystać i tutaj radzę Wam tylko bardzo dobrze przyjrzeć się osobom. Przede wszystkim przekaz tej osoby musi do Was trafiać. Także tak jak mówię, nie musi być to mój kurs. Bardzo miło by mi było, gdybyście korzystali jednak z mojego kursu, bo przygotowałem go przede wszystkim pod polskiego odbiorcę i na sprzedaż na rynki europejskie i Stanów Zjednoczonych, gdzie kursy głównie ze Stanów Zjednoczonych skupiają się na sprzedaży tylko i wyłącznie w Stanach Zjednoczonych. Ja sam kupiłem niesamowicie drogi kurs, w którym e, nie było wzmianki o błędzie, który popełniłem i ten błąd naprawdę dużo mógł mnie kosztować. Ja właśnie przestrogi o takich błędach w swoim kursie już zawarłem. Także tutaj decyzja należy do Was, ale naprawdę nie polecam Wam zaczynać tej drogi bez kursu, bo jeżeli bierzecie się poważnie za ten biznes, to też poważnie powinniście do niego podchodzić. Tutaj w grę wchodzą Wasze pieniądze. Sądzę, że odpowiedzialną decyzją jest jak najlepiej się przygotować do tego, żeby tych pieniędzy nie stracić. Także tak jak mówię, z moim kursem świetnie się na pewno przygotujecie, ale każdy inny kurs też będzie ok, jeżeli wybierzecie tylko dobry kurs, bo pamiętajcie, na rynku też są kiepskie kursy i szkoda by było, żebyście wydali niepotrzebne pieniądze, bo będziecie musieli kupić następny kurs, bo ten Wam nie będzie odpowiadał. Więc jeżeli już e, kupiliście kurs, zaczęliście się uczyć, to teraz przyszła pora na gromadzenie wiedzy o firmie. Tutaj wiele osób zaczyna od bardzo złej strony. Przede wszystkim zaczyna od gromadzenia informacji o firmie i ten strach, który to właśnie w tych osobach wywołuje, że nie poradzę sobie z firmą, nie wiem, gdzie założyć firmę. Na ten moment nie powinniście w ogóle się tym przejmować.
Powinniście dopiero się tym przejmować potem, kiedy już wiecie, jak cały Amazon działa i dopiero potem zainteresować się firmą, bo szczerze powiedziawszy, firma to jest jeden z najmniejszych problemów w tym biznesie. Przede wszystkim mamy bardzo dużo przedsiębiorców na całym świecie. Oni sobie świetnie radzą, więc dlaczego i ty nie powinieneś sobie poradzić z założeniem własnej firmy? Przede wszystkim ta decyzja, gdzie powinniście założyć firmę, jest decyzją naprawdę prostą. To się wydaje e, bardzo dużym problemem, ale jest w tym momencie tyle informacji w internecie. Możecie naprawdę skontaktować się z księgowymi. W moim kursie e, w tym momencie właśnie będą dwaj księgowi, jeden z Polski, jeden z Anglii, którzy bardzo przejrzyście nakreślą Wam sytuację tego, co będzie od Was wymagane i czy dana firma jest dla Was odpowiednim rozwiązaniem. Także nie bójcie się tego rozwiązania. Poza tym e, teraz jestem w przygotowaniu e-booków podatkowych, gdzie tak samo jak z moim poprzednim e-bookiem tych siedemdziesięciu pięciu najczęściej zadawanych pytań, zgromadziłem pytania i wiedzę po konsultacjach z księgowymi na temat właśnie tych pytań najczęściej zadawanych przez osoby, które chcą zakładać firmę i nie wiedzą, gdzie ją założyć. Właśnie teraz w środę rusza sprzedaż e-booka na temat firmy w Anglii i podatków w Anglii, czyli jak się rozliczać, jak założyć firmę, z czym to się wiąże, jak, na jakie problemy możecie trafić właśnie mieszkając w Anglii, mając tam firmę, albo mieszkając w Polsce i mając firmę w Anglii. Także tych informacji naprawdę jest wiele i nie powinniście się ich aż tak bardzo bać, jak się w tym momencie boicie. W e-booku również znajdą się informacje, gdzie warto założyć firmę, plusy i minusy każdego z rozwiązań. Także jeżeli macie zamiar, także jeżeli myślicie o założeniu firmy w Anglii, to polecam Wam e-booka właśnie na temat firmy i podatków w Anglii. E-book na temat firmy i podatków w Polsce oraz firmy i podatków w Stanach też jest w przygotowaniu. Także takie kompendium wiedzy będzie już u mnie dostępne niebawem i przede wszystkim będzie zgromadzone w jednym miejscu. I to jest coś, czego ja nie miałem, kiedy zaczynałem. Ja, kiedy szukałem informacji, nie było takiej osoby jak ja w Polsce i nie miałem dostępu do tych informacji. Sam musiałem się o wszystkim dowiadywać i zobaczcie, udało mi się, nie ma problemu. Też nigdy nie miałem firmy, też nigdy nie byłem w żaden sposób przedsiębiorcą. Teraz sprzedaję na Amazonie, mam firmę, osiągam świetne dochody i naprawdę można. Teraz będziecie mieli to bardzo ułatwione, bo to wszystko będzie dla Was dostępne. Więc teraz wiecie mniej więcej, z czym musicie zaczynać, z czym to wszystkim się wiąże. A i dodatkowa kwestia, też zawsze ocencie, zanim wejdziecie w ten biznes, czy macie na niego pieniądze. I tego też się dowiecie przede wszystkim i z mojego kanału na YouTube, i z informacji w internecie, czy nawet z tego e-booka z siedemdziesięcioma pięcioma najczęstszymi pytaniami, bo tam mówię, ile mniej więcej pieniędzy potrzebujecie mieć. A jeżeli jesteście naprawdę zdeterminowani, żeby te pieniądze zdobyć, to mój poprzedni film e, odnośnie chciałbym zacząć Amazona, ale nie mam na to pieniędzy, obejrzyjcie go i zobaczycie, w jaki sposób możecie oszczędzić troszkę więcej pieniędzy w szybszy sposób, tak aby uzbierać na ten biznes. Ale pamiętajcie, nigdy e, w żaden sposób nie wchodźcie w ten biznes, ani w żaden inny z długami, bo to jest naprawdę e, bardzo cienka linia i serio może to po prostu nie wyjść i zostaniecie z pieniędzmi, które będziecie mieli do spłacenia.
I w tym momencie, kiedy już macie ten cały obraz, to też nie powinniście na hura wszystkiego robić. Mam kurs, zakładam firmę i tak dalej. Nie. Wtedy też wszystko trzeba zrobić krok po kroku, więc jeżeli już macie wiedzę, kupiliście kurs i mniej więcej macie też wiedzę na temat, gdzie powinniście założyć firmę, to teraz jej nie zakładacie. W tym momencie skupiacie się na szukaniu produktu na Amazona, bo dopóki tak naprawdę tego produktu nie znajdziecie, wy nic nie macie i nic nie jest Wam potrzebne. Wy nie musicie otwierać firmy, która teraz po prostu będzie sobie stała i za którą będziecie płacić na przykład ZUS, kiedy tak naprawdę nie macie jeszcze produktu, żeby zacząć go sprzedawać na Amazonie. Czyli jeżeli już macie wiedzę, macie kurs, przede wszystkim idziecie z kursem. Tak jak na przykład mój kurs jest skonstruowany, tam jest wszystko krok po kroku. Jeżeli będziecie podążać za kursem krok po kroku, to będziecie wiedzieć, jakie działania powinniście przyjąć i jakie działania następują po sobie. Także na samym początku przede wszystkim szukacie produktu. Jeżeli już ten produkt znajdziecie i dogadacie się również z producentem, bo znajdziecie go w Chinach lub w każdym innym kraju, wtedy jest czas dopiero, żeby założyć firmę. Nie miesiąc wcześniej, nie pół roku wcześniej. Dopiero teraz jest czas na to, żeby założyć firmę, bo jesteście pewni, że macie produkt, możecie zacząć sprzedawać, no to teraz potrzebna jest Wam firma, żeby ten towar zamówić. Także teraz dopiero następuje ten czas, o który każdy się boi wcześniej niepotrzebnie. Także teraz zakładacie firmę, firma już jest, no i co dalej? I znów idziecie znowu z kursem, który kupiliście. Tak jak mówię, u mnie jest to krok po kroku i zaczynacie sprzedaż swojego produktu, zaczynacie marketing, zaczynacie zwyczajnie działać na Amazonie. I tak w skrócie mniej więcej to wszystko wygląda. Tak krok po kroku powinniście postępować, jeżeli chcecie zacząć Amazona, ale nie macie wiedzy, jak to zrobić. Tutaj Wam przedstawiłem właśnie taki krótki przepis, w jaki sposób to możecie robić. Także jeżeli jesteś na tym filmie, masz już punkt zaczepienia i teraz wiesz, co robić krok po kroku, aby zacząć właśnie sprzedawać na Amazonie, aby zacząć ten biznes. Linki do e-booka, do kursu, do grupy facebookowej zawsze znajdziecie pod filmami, także rozwińcie sobie opis i tam wszystko będzie dostępne. Na dzisiaj to by było wszystko. Mam nadzieję, że ten film będzie pomocny, szczególnie dla osób początkujących, które szukają informacji i w końcu będą wiedziały, gdzie tych informacji zacząć szukać. Jeszcze raz dzięki bardzo, że oglądaliście i widzimy się w następnym filmie. Cześć!